Siemaneczko Litka, z tej strony MrAdamo15 i lecimy z naszą piękną serią z Mafią Solec.
Cześć, witajcie!
Farming Simulator 17 na Auenbach. Z Mafią Solec w kamerce obok pewnie.
<laughs>
Że się rozbili system. Jeszcze na Bolka odcinku nie było 7000 łapek razem wziętych. U mnie, no już wybiliście naprawdę ponad, bo u mnie chyba 3400, a u Bolka 4300, nieprawdaż? Dobrze mówię?
No, dokładnie.
Więc naprawdę zrobiliście furorę i liczę, że pod tym odcinkiem znów będzie 3000. Jak będzie znów u mnie 3000, to będziecie mieli z pewnością, na pewno, jestem tego pewny, kamerkę Bolka. <laughs> A w tym odcinku żniwa Fędzior leci już na pewno na pole dzisiaj. Razem z nim będę ja, a obok mnie będzie Boluś w Deutschu z agrolinerką, tandemką oraz Fendtem z New Hollandem. Będzie też prasował. Więc co, kumplu, bierzemy się za robotę, co nie?
Spierdalaj, chodź! Jedziemy.
Wydrzeć się kurwa bardziej nie mógł. Teraz ma ten jebany statyw, to on ma pewnie już go w gębie ma to Blue Yeti, a drze się jak pojeb.
No ta. Nie.
Niech przyjdzie 21, zaraz go wyciszę.
Zaraz ty widziałeś, że tu to się kręci takie przy tym? Syp do silosu?
<laughs> Co się kręci? A to kółko, tak, widziałem.
Patrz to kółeczko się... No, beka w sumie.
No beka, beka.
O, jest, czekam, muszę wyciszyć. Kto tu tak głośno zrobił grę?
To tu tak głośno pracuje.
Jo, Andrzej, ty
Jajka pozbierane?
nie, panie.
Jak będziesz jechał, to zobacz, Heniek.
Nie, panie.
Mogę się... Poczekaj, włączę sobie jakoś ten...
Jadź prędko.
Muszę sobie jakiś kurwa tempomat włączyć, bo...
Wszystkie wyzbierane, panie.
Dzięki.
<laughs>
Myślisz, że tu się złamę?
Tak, panie. Ja tu jakoś przyjechałem. Tylko musi się nieźle nadać, nie? Wiesz, co to jest nieźle nadać?
O Boże, ty, kotek leci przede mną. Pierdolony, jak się boi Fenda.
O kurde, czemu tu MF stoi?
Bo lubi.
Patrz, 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 patrz. No złamie, kurwa, header.
Myślisz, że... <laughs> Myślisz, że tu się zmieszczę?
No jeżeli dobrze się złamiesz, to tak. Brawo. Ty,
Aj się, kurwa, ja chyba na tego, na kierowcę tira pójdę.
Tylko tam też wyjedź do przodu, tam jeszcze też wyjedź, żebyś ten się nie ten. Ale tu się idealnie kombajn mieści, nie?
Czy ja tutaj? No. Czy ja tutaj będę kosił, co nie? Pozdro.
A, to tu będziesz kosił, no to...
Żeby wyjechać z farmy własnej trzeba mieć ten.
Koguty.
Koguty, wózek i gitara się ma.
No, a po drodze też już byś takim headrem nie jechał.
No na pewno. Ale chyba nie będziemy po drodze jeździć. Jak myślisz? Poczekaj, zobaczymy. Pojedziemy dalej.
Nie wiem, nie jestem zorientowany w tym temacie, wiesz, także no, niestety, no, większych informacji musisz pytać się w radiu.
Szukać.
Ale nie u mnie.
RMF FM.
Ej, gdzie zgubił ten obciążnik, friend mój?
Kto? A pewnie leży gdzieś w rowie, gościu, znając ciebie.
Stoi na podwórzu może, o, jest.
Pierdalaj, chodź.
Odpalił, dobra, jest git.
Łopierdolony, zobacz co on wyczynia z tym, no. Z tym wózkiem, no.
No trzeba będzie pewnie ci odjechać wózkiem.
<laughs> Tit! Skurwysyn, no.
Ty zawsze mówiłeś, że nie masz z tym problemu, właśnie to jadę zobaczyć, czy masz z tym problem, czy nie masz.
Nie mam, ja nie mam problemu, ja nigdy nie mam problemu. O kurwa. Wyjeżdżaj.
O chuj. No jadę.
<laughs> Włóż go.
A, że wózkiem, no. Mówisz, że nie masz problemu nigdy z tym.
<laughs> Ale wiesz co, dlaczego? Bo zobacz, jakie tu jest kurwa wzniesienie. To się nie dziw.
No chuja. Jadę.
Wyjedź, bo już chyba bardziej nie mogę podjechać do przodu. Ale obróciłem ci go całego.
Poczekaj, bo mi... Dobra, jadę, wiem gdzie.
Postaw go gdzieś tam w rowie.
I on tu jest? Zaczep tak.
Tak, <laughs> obróciłem go specjalnie z trudu, żebyśmy... Tylko tak delikatnie, żebyś mi kurwa nie wyrwał.
Czekaj, ja muszę, kurde, tak podjechać, żeby ci go od razu wyciągnąć.
Ja jest w powietrzu, więc na luzie ci powinien wyjść. Może, że są za duże koluzje.
Na pewno? Bo się boję się, że zaraz...
Dobra, podepnij. No i jedź. Zobacz, to jest kurwa Mister Adamo 15.
Ale spadł od razu, widziałeś?
Wiem, no wiem, no bo jest mówię nierówno, a w ogóle tu nie ma szans, żeby...
Dobra, ja tu sobie pojadę nawrócić ładnie.
Kurwa, nadal tego nie ustawiłem headera pierdolonego.
<laughs> To nie jest pierdolony header.
Aj, Jesus. Za bardzo, za bardzo bluźnie na swoich odcinkach, wyjebie mnie z YouTube'a.
Dobra, tu ładnie cofam. No, mi się też tak wydaje, że to jest koniec.
Z Mister Adamo 15. Nie, no teraz to dopiero zaczynam to, co robicie na YouTubie w ostatnich, kurde, dniach tego pięknego listopada jest dla mnie furorem.
Tak.
Dużo subskrypcji i to mnie cieszy, więc pamiętajcie, zostawcie suba i łapkę w górę. Idźcie, do Bolka też idźcie, do Bolka też idźcie, tak.
Fajny youtuber z ciebie.
To jest dobry chłopak, naprawdę. Naprawdę to jest dobry chłopak.
<laughs> Nie mów tak.
<laughs>
<laughs> Chory pojeb.
No. <laughs> Dosłownie, kurwa.
<laughs> Jedź pryszny, bo ja nie mam co robić.
To zapierdala.
Nie, żartuję. Zaro pojadę tu trawę kłosić i
Pojodę. Ty, ja tonę zebrałem z takiego, ale będzie żyzna. Żyzna gleba będzie.
Może gdzieś gruberem przysypnę, pójdę ja.
Ale szerokie pokosy, ty, gościu, czaisz?
Ty, to są nowe tekstury soi w ogóle, widziałeś? Jakie strączki fajne.
Mhm.
Ale ładna pszenica.
Niezłe strączki. Będziemy chcieli te trzy pole. O Jezus, co tu się stało?
Coś stało się?
Co tu się stało się?
O, bo czemu taki słomy?
Nie wiem, gościu, co tu się stanęło?
Przecież ja nie przyjadę. Ej, patrz, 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 nie sypie, nie sypie i nagle jeb. Ej, mam déjà vu.
Trochę dziwne. Déjà vu?
Zakylamy ke. Nie, ale serio, mam kurde, normalnie kiedyś idealnie stałem przy takiej kupce słomy i ty jechałeś fendem na tej mapie, nie? O kurwa, ale mi banie coś weszło.
To niezłe déjà vu miałeś, naprawdę, kumplu.
Ej, ale ja cię kręcę. Ale naprawdę, beka. Wow. Aż teraz jestem w szoku.
Ale ogólnie, kurwa, ty, pełne FPS-y stałe, co nie?
No to nie zostały FPS-y.
A na full grafice nadal jadę, więc...
O, ja se tu zrobię za dołem żniwa.
Żniwa se zrobisz?
No ty zrobisz to, mi się ja zrobię tu. O kurde, a może ja rzepaku zrobię? Ładny rzepak, ładny.
Ładny, ładny. Taki amerykański.
Dobra, czekaj. Jak ty tam, ile ci te tam masz procent, powiedz mi?
Łopanie! 120.
Aha.
Jeszcze, jeszcze.
To nieźle. Dobra, ja chyba zaczynam prasować powoli.
Ludziska. Mhm. Powoli możesz. No powoli to ci pozwalam.
Tam, tam, tararam, tam, tam, tam. Ale fajnie idzie robota, nie?
Będziesz miał trochę.
Ja cię kręcę, ty na poprzeczniaku już belka, nie?
Serio?
No.
No to będziesz miał zbieranie się na odcinku. Ludzie, piszcie w komentarzach oczywiście, co potrzebujecie w następnym odcinku o Mafii Solec. Czy chcecie kamerkę? Jeżeli chcecie kamerkę, musicie zostawić 3000 łapek w górę. To podstawa. Jeżeli chcecie, nie wiem, żeby Borek na przykład zbierał
Ej.
na przykład baloty.
Stój.
Już tam, już katuję kierownik.
Co się, ej, czym się ten robi, żeby wypuścił belkę?
O, X,
Nie działa. Nie działa.
Y.
Co to jest? O, Y.
Brawo.
Ja pierdzielę, serio tak strzepali?
No gościu, no zmieniali trochę ty. Jeżeli zmieniali wyładowanie na I z Q, no to też na pewno.
O czekaj,
Ale belka nadal spierdala.
spierdalaj, chodź tu, chodź, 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 chodź.
Chodź tu. Chodź, chodź tu.
Chuja, przycisnął mi.
Pierdolony.
Dobra, trudno, nic nie zrobimy.
Ja jestem takim, kurde, mistrzem od poradnika do farminga, zauważyłem.
No zapomniałem o Y, bo nigdy wcześniej Y nie był wykorzystywany.
No wiem, no a w tym właśnie, to są podstawowe właśnie te interpunkcyjne akcje, więc bardzo mnie to cieszy.
Oho, teraz wjeżdżam w tą słomę.
Po czym jeb, jak mu wywaliło Fenda!
Ole.
Ile tam stuwa od razu?
Oje. Nie, 50%.
Dorzuciło ci?
Nie no, żartuję, ale tak z 20 dobra jak nic.
Ja pierdykam. Ale co zrobi? Jak mu normalnie Fendem, to tam gdyby nie amortyzacja, gdyby to była 30, to by go wyrwało normalnie w powietrze. W takiej prędkości oczywiście. No to oczywiście wszystko bierzemy w słomę, żeby tych belek trochę było, co nie?
Nie, dobra, gitora. No, jakieś zbieranie trzeba zrobić. Ale to jeszcze trochę chyba. A ja u siebie właśnie, a może u mnie zrobimy to zbieranie, tylko jak ja nienawidzę zbierać belek. Ale nie, no dobra, możemy zrobić, a spróbujemy, bo jeszcze w 15 może to troszeczkę lepiej działa.
17.
17. Ty, ale jest ten, wiesz co jest na MP? Stary wywala belkę i nagle ją ciąga do środka, nie? No, nawet w oryginalnym, nawet w oryginale.
Ble, to czy nie zmienili? Nie zmienili tego, żal.
Szkoda troszkę.
15 też to było na MP przecież.
Zrób se dwa, zrób se poprzeczniak jeszcze.
No wiem, wiem, kumpel. Stój.
Wiem.
Jak zahamował, patrzymy, header w ziemię poszedł.
Nie chciałem ci już kolejnego tutaj Eskę Schumachera.
No ja właśnie widzę, że tutaj, tu zajebistą bym robił. No i co, ty Nike chciałeś wyciąć, czy co?
<laughs> Miało być Nike, a wyszło kurwa zygzak.
<laughs> Zygzak machina.
Ale o Jezus, 100%! Ale się wystraszyłem, że hej.
Co 100%? Już?
No, nawet nie zauważyłem.
Podjechać czy podjedziesz?
No ja mogę sobie podjechać. Nie podjedź, bo tak to wiesz.
Podjechać?
<laughs> Ja pierdykam 9 ton z takiego małego poletka?
Nie, to podjedź. Nie, ja opryski dojebałem, gościu, co?
Ja tutaj na tym polu to ja robiłem ten nawóz, a nie opryski.
A ja robiłem tu oprysk.
Na siódemce przecież wtedy nie było tutaj nic.
No, nie ma tu wjazdu, serio? Dobra, pojadę po tym.
Jeb, nie ma tu wjazdku. Przejechał na skuśkę. Otwórz plandekę, gościu, w powietrzu.
Wiem.
No, możesz jechać, pozwalam ci. Szybko wyskoczyłeś z ciągnika, zdjąłeś plandekę i wróciłeś z powrotem do kabiny.
Ale tak. To jest naprawdę. Super.
Jestem naprawdę. Jesteś moim idolem.
Dobrze, panie.
Niezły Heniek z ciebie. No i co, zmieniamy w ogóle nazwę serii, czy...
Kurna. Jak u Heńka na gospodarce?
Tak?
Czy niemieckie gospodarstwo?
U Hyńka z Hyńkiem.
Nie, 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 ale tak serio, serio, serio?
Tam mnie ludzie naprawdę pisaliście ciekawe tematy związane z Hyńkiem. Ja tam w ogóle wykorzystałem tego psa i kota i Hyńka. To może z psem, kotem i Hyńkiem.
No Boże, na niemieckim gospodarstwie to ja, stary, bez tytułu będziemy bez czegoś, wiesz, farming w mieście, nie.
<laughs> Na niemieckim gospodarstwie z kotem, psem i Hyńkiem. A potem YouTube jeb.
Jeszcze konie, nie zapomnij o kasztance, nie?
<laughs> Tak. I z kasztanką. No niezła kasztanka. Oj, to nie to klikłem, sorry. Ale ta woda płynie tutaj. Płynie, Wisła płynie.
Ale to płynie, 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 wyje, wyjebane ma.
<laughs> O Jezu. Co dojebał teraz?
<laughs>
Płynie, płynie, płynie.
A ty wyje, wyjebane ma.
<laughs> Nie, my zrobić musimy kiedyś Must Be The Music, bo przecież to jest po prostu szacun. A Bolek płynie jak ta Wisła i wyjebane ma.
Wyje, wyje.
A akurat no to do Wisły niedaleko ma. Nawet się zrymowało, kurwa.
To nie zrymowało, wało. Chyba cię pojebało, bało, dziewczynko.
Chyba jakieś rymy tu wychodzą nam. A ty co?
Fotę robię, gościu.
To niezła fota.
I później sprasujemy, ale ładne rżysko jest ogólnie. Nie wiem, czy to...
Rżysko? Będziesz miała ślisko. Nie no, całkiem spoko.
A nie, co nic, nic, nic. Dobra, już jadę.
Ale nadal jestem zdania, że ciekawe.
Aha, belka dotoczyła się ten, do Deutscha aż.
To niezły Deutsch.
Jak sypie, ty, mi się wydaje, że jedno pole ze słomem starczy.
Aha.
Serio? O Boże, znów!
No przecież szósta belka.
Ej, ale tu jest jakiś bóg w tym miejscu. I to niezły bóg.
Bóg jest jeden gościu.
<laughs> No i tu właśnie chyba on właśnie jest. Bo zobacz, jak to wygląda.
<laughs>
W drugi raz w tym samym miejscu przerywa w ogóle słoma, a potem od razu jeb, kupa.
Mi się wydaje, że tam nie było nawozu, a później nagle wysypał się nawóz tam w jednym miejscu.
<laughs> A może on ma problemy z wypróżnianiem, ten Fendt, co?
<laughs> Dupa go boli, jak srutnie, to już chuj.
<laughs> On w tym miejscu, jak zjeżdża z górki, to ma problem, a jak zjechał, to ma dopiero, wiesz, <laughs> ostre wypróżnianko ma.
Powiem ci niezły problem.
On ma problemy z końcówką.
Ja cię kręcę, ile belek. Na przejeździe długim mam dwie belki ponad.
No, to fajnie, będziesz miał dużo zbierania. Na soi nie będziesz miał, więc się ciesz. No zaraz pojadę na pole tamtej soi, zobaczymy, jak soja sypie.
No, że paku też.
Bo pszenica naprawdę, no zapitala.
Ty, mówiłem ci, weź przyczepę drugą. Nie.
Nie pomogę. Skąd mogę wiedzieć, że tak będzie sypać? To moja wina? Co, ja mam miernik w oczach? <laughs> Kurwa.
Tak, twoja wina, twoja wina.
Twoja bardzo wielka wina, gościu.
Przeto tak, błagam.
Tak, błagam cię, właśnie błagam cię już. Idź spać.
Gość, jaka patola na tym odcinku, ja.
No, pozdro.
Jak typowo Jakub pewnie.
Ale u nas to jest, kurde, zawsze taka patola. A wy lubicie taką patolę, nie? Jak lubicie taką patolę, to
<laughs> Kochamy patologię polską i rozróżnię.
<laughs> jeżeli kochacie naszą patologię, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie nasze kanały. A więcej patoli na pewno dostaniecie od nas.
O kurwa.
Na pewno więcej niż ksiądz w kościele na tacę.
O, no to niezła patola, powiem ci.
Więc <laughs> pamiętajcie, ludzie, taka patola tylko z nami. Szkoda, że jeszcze nie ma brączka, bo to by była wtedy patola do potęgi entej. A.
No. Mamo, nagrywam.
<laughs>
<laughs>
Ale Mateuszko, trzeba się uczyć. Dzisiaj piąteczek. <laughs> W poniedziałek do szkółki idziesz.
Olek, a...
Nie, bo ludzie nakablują, kurwa, do nas na Brączka na kanale, że się nabijamy z niego.
<laughs> To jest najlepszy tekst zawsze. Nie nabijamy się.
Dość, że odbiera numery od RMF FM i się rozłącza, to jeszcze, kurde,
Trzeba było napisać, że wygrał Gulfa.
gulfa, kurwa, w MPG.
<laughs>
<laughs> To już by się w ogóle rozłączył, by powiedział, że ja mam diesla. O Boże. To niezłe, niezłe akcje tutaj.
Dobra, jedziemy dalej.
Patola rządzi.
A gdzieś chyba był beta, nie? Licznik bel, nie? Czy mi się wydawało? Jest chyba taki mod do pobrania, trzeba pobrać go.
Nie. Free kamera.
<laughs> Tam jest fly kamera chyba.
<laughs> Free, tam było free kamera, nie fly kamera, debilu.
Darmowa kamera?
No. Właśnie dlatego nie rozumiem, o co chodzi z tym free kamerą.
Ja pierdzielę.
A może wolna?
A wolna kamera, no wolna, wolna.
A może wolna, no.
Nie. Co, ty już wszystko za darmo byś chciał.
<laughs> Nie no, to wolna kamerę.
<laughs>
Ale jak może być wolna? A to jest zajęta? Aha, moja jest zajęta. <laughs> To moja jest.
Ja tam nie wiem, ja tam kupiłem, więc to chyba moja.
U mnie też, to chyba ma problem, ty.
No to chyba, no nie wiem, ja tam się nie znam.
To już pewnie ten pierwszy, co on pobrał, to już jest jego, to już nie można pobierać, bo będzie, że zajebaliśmy. To nie, to już chuj.
To ty na pewno nie pobieraj, bo to w ogóle ciebie to łatwo oskarżają.
To ja już nie pobieramy. No, to nie, nie pobieram w ogóle.
<laughs> Taki finał.
<laughs> Bo jak wolna kamera, to już chuj.
Ciekawe właśnie czemu frika. Co ona w ogóle robi? Ctrl V coś jest pod nią.
A to nie będzie to, że ona tak do góry nagle, wiesz, tak fajnie te płynne ujęcia jak kiedyś było, pamiętasz? Co do nagrywania? Tu, tu, ru, tu, ru, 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 rum.
No. Dobry pomysł. Myślę, że myślałem, że ją przepchniesz tą belkę.
Tu, ru, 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 rum.
Ty, a w ogóle można przepychać belki, gościu?
Tu, ru, ru, ru. Pracownik BHP. Nie, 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 za ciężka jest.
O. Ty, ale w ogóle tak to na MP nie wyskakuje ręka, co nie? A jak jest przedmiot za ciężki, to wyskakuje. Ale chciałem ją w ogóle przepchnąć, nie wiem. Chciałem ją przepchnąć, chuj. Pararararam.
Jak tam procentowo, ile tam będzie na tym?
Powoli, żeby...
Gościu. Ja myślę, że akcję zbierania można zrobić.
Ja pierdolę se.
Ty, a może by rąbnął tą samozbierającą, co?
Tak, dobry pomysł, naprawdę, duża sztuka. Tylko na razie mam problem, bo mi belka nie chce uciąć, ja mam 100%, został mi mały pasek.
<laughs> Dobra, to ja to wytnę.
Co?
<laughs> Nio, nio, nio.
To nie jest patola gorsza, naprawdę.
O, dobra. Ale się prasuje, ja cię kręcę, dobra, to prasowanie było. O kurwa, jak ją wjechał na nią.
<laughs>
I se przepchnął ją dalej. O Boże, w następnym przejeździe znowu będzie miał problem. Co za gościu. Co żeś tak tu słomy znowu najebał?
To nie jest gość. Boże, go podbija.
Nie podbija mnie, ja u mnie nie było.
No, chodź, przepchniemy ją.
Pierdalaj, chodź.
Jep. Nie bierz, bo ci się ten.
Trudno.
Mafia sole. Dobra, jadź już prosto. Tak nie mam z ciebie pożytku i tak.
Zamknij mordę.
Zamknij paszczę.
Gdzie jest słoma?
Puść ją.
Dawaj słomę, gościu, bo mi się nudzi. Znaczy, bo mi się robić chce, a nie się nudzi.
To jak ci się nudzi, to zbieraj belki.
Dobra, ja już jadę, bo tu się nie wysypiesz chyba.
O, zobacz, jaki będziesz miał tu fajny pokosik.
Ile mniej więcej jeszcze tu będziesz miał?
Z jedną przyczepę?
No tak, chuja. Jak zobacz, że pola obkosiłeś dwa zbiorniki, żeś wysypał. Czy to był trzeci?
Nie wiem, nie znam się. To był drugi odbiornik chyba.
I ty, ja nie wiem, czy on z dwoma by poszedł pod tą górę.
Aha.
20 po ledwo podjechałem.
No to nie, no to naprawdę ledwo by poszedł, naprawdę.
I nie jest pełna, nie jest pełna. No ale tak przymuliło go dość mocno.
No tak, no.
O kurde. Ciężko tu wyhamować później z pełną.
Równanie 30 do...
Deutsche naprawdę super.
Ho, ho. A ty widziałeś, jak fajnie się klapy otwiera na silosie?
Nie, a to naprawdę fajnie.
No normalnie masz takie klapy jak drzwi, masz... Chcesz to przyjdź, chodź, otworzę ci.
To ja zaraz ci otworzę. Ja cię zaraz otwierę drzwi.
Achtung, Ablederizle.
O kurwa, wpadłem do jeziora. Ach, Achtung!
I trzy, otwieraj to. A poczekaj, ty prawą, ja lewą, kurde, ty prawą, ja lewą.
Łopanie, podniosłem się. Ale nie wiesz, że to razem idzie. Wszystkie.
Ale ty to jesteś, kurwa, chciałem. No, no patrz, Boże, ja też chcę. Hop. Hop, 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 hula, hop.
<laughs> Spierdalaj, chodź. Hip, hop, hip, hop, patola.
Dobra, chodź.
<laughs> Boże. Stój! Halt! Dobra, przejedziemy. Nawet nie patrzy. Nie patrzy to.
Ej, a ciekawe jakbyś zaczął zamykać teraz. O kurwa! Co za chory pojeb. Otwórz to.
A czemu ona się zamknęła cała, kurwa, jak ja tylko raz klikłem?
Nie wiem, bo
Pojedź, chory, pojedzie do przodu. I najbardziej spatolowany odcinek Wszechświata.
Ja nie. Ja. Tobie coś powiedzieć.
Ej, ale chciał zamknąć, to mu zamknąłem. Ja jestem prawowitym kumplem. Nie odmówię kumplowi, nie odmówię kumplowi z zabawy.
Yes. Patrz, sypie gościu.
Nie wiem. Tu ogólnie jajka są, wiecie o tym?
Lufcikiem. Tak.
Ale biedne kury nic nie znoszą. Pewnie Bolek zagłodził je.
Tu ogólnie jajka są też.
Hop, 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 hula, hop. Nie, no. Jak zrobić patologiczny odcinek? Uczcie się od nas, naprawdę.
Przed użyciem skonsultuj się z lekarzem, mamą, farmaceutą.
Gdyż każdy nasz film niewłaściwie obejrzany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu.
<laughs> Zajebiste.
<laughs> Kurwa, ty, zróbmy sobie taki ten, na końcu takie outro to się nazywa, czy nie wiem jak to się nazywa.
Ej, dobre, wiesz co, takie albo, no, albo na początku, na początku.
O, nie, lepiej na początku właśnie, żeby nas...
No dobre, ej, dobre, dobre by to było. Ej, co tu wymyśleć, ty?
<laughs> Ale nie, ale na pewno nie od zera do farmera, bo tam to jest zbyt piękne.
Chodź, chodź, chodź. Nie, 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 tam to jest na spokojnie, gościu.
Na takich właśnie odcinkach, co nie? Przed obejrzeniem naszego filmu skontaktuj się z mamą, babcią, dziadkiem, tatą lub lekarzem lub farmaceutą. Nie, za dużo by trochę tego było.
Nie, normalnie.
Bo musiałby za dużo jeździć. Do mamy, taty, babci, dziadka i jeszcze lekarza i farmaceuty? To już w ogóle. Czemu nie zebrałeś tego?
No bo miałem ci w pokosie wyrzucić gościu belkę.
Tak.
A, i znowu byś miał problem później, jak to obciąć.
Ja nie mam problemu z końcówką.
Poczekaj.
Chodź!
A bym cię, hacnąłbym cię. A mogę ci takie rogala wywinąć?
To ja ci zaraz dam rogala, gościu. Tu ósemkę mi zrób.
Może Seven Daysa chcesz, co? <laughs> Jakże o rogalach mowa.
To nie ze 7 Days.
Rogala, rogala, la, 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 la.
O Boże! W tą kubkę wjechałem nagle 100%.
Taki klimat. Z nami takie są bajery.
Ty, ale idealnie zdążymy na tym odcinku to pole, nie? Ja jestem w szoku.
Tak, no więcej na pewno nie będę kosił, bo miałem jechać na soję, ale...
23 minuty gdzieś to będzie trwało.
No, ale... Odcinek naprawdę udany. Patologię uważam za udaną.
No, fajne, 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 naprawdę super, spoko jest.
Hop, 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 hula hop.
Nie, ale fajnie, fajnie, że na dwie kamerki nie mamy od zera do farmera, to chociaż może tu będzie fajnie, zobaczymy. Mam nadzieję, że musicie utrzymać, no.
No, myślę, że... Ale pamiętajcie, 3000 łapek w górę. No.
Musicie utrzymać to.
Bo u Bolka wam się nie udało dobić, a musieliśmy, znaczy musieliśmy, no nagraliśmy już następnego dnia, bo wiem, że was stać naprawdę szybko dobić te łapki. No nie dobiliście, dopiero dobiliście po odcinku. Ma tu rogalanie się chłopak cieszy. Więc no liczę, że u mnie dobijecie też, byśmy mogli nagrać u Bolka kolejny właśnie odcinek. Już też z dwiema kamerkami.
No.
Teraz ciekawe. A włączyłem sieczkę, to dobrze. Ale nie mam modu sieczki.
Na chu!
Po to, żebyś...
No szkoda, że nie dodał jeszcze.
No, nie, bo to już był ten. Ta mapa była przed wydaniem.
Teraz te nowe mapy co będą wychodzić.
Właśnie muszę sprawdzić najbliższą jakąś mapę i zobaczyć.
Może wyjdzie zaraz, wiesz?
O, miałem do Powsona napisać, żeby wydał tą. Wgrał mod sieczki.
To nie zrobią mocieczki.
Pamiętajcie, ludzie, piszcie mi na PW.
Pa? Tobie? A.
No, nie, MafiaSolec.
To w komentarzach piszę.
Zróbcie spam MafiaSolec. Tylko nie na Mafia Games tam, bo tam mam tego modera i mi tak to spam też się robi.
Nie.
Na zwykłej MafiaSolec mu tam napiszcie.
To masz reproduktora, a nie moderatora.
Sam jesteś reproduktor, ty.
Tam masz
Ty wiesz, co to jest w ogóle reprodukcja?
Tak, tam masz tego gościu. Retraktor. Nie.
Retraktor.
Masz
Rekombajnista.
recepcjonistę ty tam masz.
Resuscytacja. Nie, no chłopak ma potencjał na tego YouTube'a, ale na razie dużo mu brakuje jeszcze do 100 tysięcy, <laughs> więc...
Dobra. Spierdalam. <laughs> Tobie też.
Więc wiesz. Więc wbijajcie mi 100 tysięcy, u Bolka wbijcie 100 tysięcy dzień po mnie i dostanie w tym samym momencie przyciski.
Ale kot mi przejebał. Dobrze to czarny.
To niezły kot. To niezły kotek, naprawdę. Idźmy, zobaczymy, co on tu robi. A u mnie tego nie ma. O, jest Heniek. O właśnie, Heńka. Przedstawmy Heńka dzisiaj na odcinku. Cześć, siema Heniek.
Tak, tu. Kiwnął głową dwa razy. To nie jest Heniek?
Aha. MafiaSolec idzie do mnie.
To nie jest MafiaSolec. <laughs> O, siema Mafia. No tam, bo on jest MafiaSolec 1, zapomniałem.
Dobra. Dobra, gościu.
Mogę ponagrywać?
Nie.
To już w następnym odcinku. Jeżeli wam się oczywiście podobało, zostawcie łapkę w górę, wpadajcie do Bolka. 3000 łapek u mnie w górę, a u Bolka 4 i kamerka wędruje do Bolka. Jeżeli nie, to tylko będą w moich odcinkach pewnie, bo u mnie wbijać.
O kurwa, <laughs> przyjdź do mnie.
Gdzie ty jesteś?
Jak już taka patola, to przyjać.
Gdzie?
<laughs>
A wiem, dobra, tam nie idę, bo stoi twój opryskiwacz, debilu. Bo go zostawiłeś i poszedłeś.
To żeś przygotował ze.
Ale a ja tam nie byłem! <laughs> Ja tam się nie interesowałem. Ja wam dziękuję. Wpadajcie do Bolka. Na razie. Cześć!
Yellow!